Hej, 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 hej! Okej, tak jak już mówiłam, w tamtym odcinku zacięła mi się kamera, więc nagrywałam trzeci odcinek wtedy, no i y, było tak, tak, takie zawieszenie. I tak się patrzyłam, bo czekałam, aż mi się kamera włączy, a tu wyskakuje nagle, że to się ciągle nagrywało. Więc dobrze. Dzisiaj chciałam nagrać taki nietypowy odcinek, więc taki nawet nie przygotowałam się na ten odcinek, nawet nie wiem, o czym on będzie, ale mam plastelinę, to ona nam w czymś pomoże. Najpierw z tej plasteliny zrobię sobie dekorację na twarz, a później będziemy o czymś tam gadać. Może kozę reklamują. O nie, nie chcę się przykleić. To może moment. Już nagrywam kilka minut. Nie jestem pewna ile. Trochę długo już. Do lepiania tych wąsów. A, dobra. Hmm. A dobra. Będę sobie czytać jakieś takie dziwolągaste słówka ze słownika tego, w którym tamtym odcinku wymawiałam, że nie lubię go. Dobra. Losuję stronę. Losuję stronę. Okej. To mamy brzmienie. No to to nie jest takie głupie słowo. Dalej. Grządka. Niespodzianka. Myślałam, że jeżeli te słowa ułożę się do kupy, to mogą... Może wyjść jakaś wróżba na przyszłość. Ale dobra. Nie wiem, czy to prawda.
Najlepsze okazje w sam raz na święta.
Down Staris.
Młoda kaczka, kilogram za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć.
To jest polsko-angielski.
Cola osiem litrów za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć.
Lukewarn.
Płyn do płukania Sila trzy litry za czternaście pięćdziesiąt dziewięć.
Chodź.
Porzestać. Porzestać. Tu naprawdę piszę porzestać, zobaczcie. Dobra, nie będę wam pokazywać. Zdrada.
Programu jest właściciel marki Tabletki sprayu na każdy rodzaj kataru.
Dobra, koniec. Dalej. Dla wielbicielów piłki nożnej, bo zauważyłam wczoraj, że w gazecie
Mieszka Dariusz Bach ze swoją żoną Rozalią i córkami Matyldą i Igą.
jest napisane o Messi i o Ronaldo.
Rozwiodła się z mężem Emilem Grodzkim. Emil
Więc bardzo was proszę, żebyście w komentarzach pisali, kogo bardziej wolicie. Przeczytam wam ciekawostki o tych dwóch typach.
pieniądze na własny biznes.
Będę głośniej mówić, bo telewizor gra głośno.
Wychodzi z
Ja muszę przyciszyć.
Wydaje się być ponownie dla Barcelona byłym mężem.
Okej. Czytam o Messi. A nie, momencik. Okej, Messi. Messi ma dwadzieścia siedem lat, a już jest najlepszym strzelcem w historii Ligi Hiszpańskiej. Dobra, dalej o Messi. Z partnerką Antonellą, jak będę tam źle czytać, to Roccuzzo i synkiem dwuletnim Thiago. Dobra, no to dobra, tyle chyba starczy. Jeżeli macie taką gazetkę, to tam zobaczycie więcej o tych dziwolągach. Przepraszam, że mówię dziwolągi, ale ja tam za piłką nie przypadłem. Okej, dalej. O Ronaldo. Ronaldo gra w Realu pięć lat, w tym czasie zdobył prawie dwieście bramek. Z synkiem czteroletnim Cristiano Juniorem, którego urodziła mu surogatka i żona, modelka Irną Shayk. O, tu pisze, kiedy się urodzili. Ronaldo urodził się piątego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego, a Messi urodził się styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj. Okej. dwudziestego czwartego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego. To Messi jest trochę młodszy od Ronaldo. O dwa lata. A jego synek ma dwa lata. Okej, więc proszę o pisanie w komentarzach, kogo bardziej wolicie. Jakbym ja tak miała wybierać, to sama nie wiem. Bo jeżeli powiem, że tego, to ktoś się tam obrazi. Jeżeli powiem, że tego, to inny się obrazi. A ja nie przepadam za piłką, jak już powiedziałam. No dobra, no to, to koniec odcinka. Czwarty odcinek się tak zakończy. Nie będę was prosić o to, co zawsze was proszę, więc przepraszam, że w tamtym odcinku, no że w tamtym odcinku obiecywałam wam, że zrobię przed Andrzejkami albo w Andrzej... No ojeju! No Mikołajki. Film, ale mi się strasznie nie chciało.
Okej, dobra. To papa, moje dziubaski. Dobra, nie było tego słowa pa.